Polska czwartą potęgą pancerną na świecie? Wydaje się niemożliwe, a jednak nowo odradzająca się Polska tuż po zakończeniu I wojny światowej była przez pewien czas czwartą potęgą pancerną na świecie. Wyprzedzały Polskę tylko Francja, Wielka Brytania i USA. Był to wynik sprowadzenia do kraju tzw. Błękitnej Armii Hallera, a wraz z nią 120 czołgów francuskiej produkcji Renault FT. Bardzo szybko okazało się, że ta rozwijająca się technologia jest przydatna na polu walki. Podczas wojny polsko-bolszewickiej nasze czołgi były skuteczną bronią, tym bardziej, że bolszewicy w tym czasie dysponowali w większości tylko samochodami pancernymi. Dzięki ilości sprzętu, jaki posiadaliśmy, byliśmy w stanie przeszkolić dużą liczbę żołnierzy i oficerów, którzy zdobywali swoje doświadczenie bojowe nie na poligonie, ale w realiach pola walki. Najlepszym przykładem tutaj jest późniejszy dowódca pierwszej Dywizji Pancernej Stanisław Maczek, który podczas wojny w 1920 roku dowodził plutonem trzech czołgów Renault FT. Jeśli spodobał Ci się materiał i chcesz, by więcej osób go poznało, pomóż nam w zwiększeniu zasięgu. Zostaw lajka i komentarz. Wielkie dzięki i do usłyszenia.